Sergiusz Kizińczuk. Techniki manipulacji. Poznaj techniki manipulacji i już nigdy nie daj się wpuścić w kanał. Wydano nakładem internetowego wydawnictwa Złote Myśli w dwa tysiące siódmym roku. Czyta Robert Ireneusz Grabka. Zanim zaczniesz czytać niniejszą publikację, uświadom sobie, że między wywieraniem wpływu, perswazją, hipnotycznym marketingiem czy manipulacją tak naprawdę nie ma absolutnie żadnej istotnej różnicy. Cel jest zawsze ten sam. Przekonać drugą osobę, by postępowała zgodnie z naszymi założeniami. Różnice tkwią jedynie w nazwie. Równie dobrze mógłbyś powiedzieć wpuszczanie w kanał, w maliny, choć to już brzmi znacznie mniej elegancko. Wywieranie wpływu czy perswazja brzmią bardziej elegancko niż manipulacja. To fakt. Ponadto manipulacja sugeruje oszustwo, lecz cel jest jednak zawsze ten sam. Zaś granica między oszustwem a manipulacją jest niekiedy naprawdę trudna do wychwycenia. Mimo iż w publikacji tej znajdziesz wiadomości z wielu dziedzin, między innymi psychologii, socjologii, programowania neurolingwistycznego, N L P, a nawet fizjologii, publikacja ta nie jest podręcznikiem z żadnej z tych dziedzin. Ja jedynie sygnalizuję istnienie pewnych zjawisk. Zainteresowanych odsyłam do fachowych publikacji z powyższych dziedzin. Te metody istnieją bez względu na to, co o nich myślisz. Przeczytanie tej książki sprawi, że nauczysz się perfekcyjnie manipulować innymi ludźmi, samemu pozostając odpornym na manipulację. Manipulacja to cecha równie stara jak nasz gatunek. Manipulacja, łacińskie manipulatio, to manewr, fortel, podstęp. Słowo manipulacja najprawdopodobniej pochodzi od łacińskiego manus pellere, co oznacza mieć kogoś w ręku. A mieć kogoś w ręku to znaczy kierować jego zachowaniem i to kierować niekiedy wbrew jego woli. Powitanie. Witam cię serdecznie, drogi czytelniku. Jakiś czas temu w manipulacji, perswazji czy magii napisałem: nie jest to podręcznik manipulatora. Takich podręczników chyba nie ma i nie będzie. Nie wierz więc, jeśli ktoś zaoferuje ci podręcznik, który nauczy cię manipulacji od zaraz. Nie szukaj złotej recepty na sukces. Muszę cię rozczarować. Nie ma takiej recepty i nigdy nie będzie. Jeśli ktoś ci powie, że zna taką uniwersalną receptę na sukces dla wszystkich, to albo nie wie, o czym mówi, albo po prostu kłamie jak z nut. Nie ma metody, by nagle kogoś zmienić, chyba że wierzysz w magiczną różdżkę. I nie ma absolutnie żadnej książki, która może być tą jedyną receptą na szczęście.
Dlatego też każdą książkę, którą przeczytasz, potraktuj jako poradnik, jako wskazówki, a nie jak wyrocznie. Wyciągnij wnioski, pomyśl, ale nigdy nie traktuj niczego jako jedynej prawdy. Każda książka coś ci da, ale żadna nie da tej jedynej wspaniałej recepty. Podtrzymuję to również i teraz. I również teraz proszę cię o tak zwane zdroworozsądkowe podejście do wszystkiego, co przeczytasz, zarówno w tej, jak i w innych książkach dotyczących manipulacji. Czytaj jak najwięcej, pogłębiaj swoją wiedzę i wyciągaj wnioski. Nie wierz jednak nikomu na słowo. Sam sprawdź, czy dane metody działają. Na rynku jest obecnie dostępnych bardzo wiele publikacji na temat wywierania wpływu. Co tu ukrywać? Ten temat ostatnio zrobił się bardzo modny. Jednak chyba żadna z dostępnych książek nie przedstawia sposobów praktycznych. Większość autorów koncentruje się bowiem na teorii. Ja uczyniłem odwrotnie. Zakładam bowiem, że czytelnik ma już sporą wiedzę teoretyczną na temat manipulacji. Ograniczyłem więc ilość teorii do niezbędnego minimum. Również język publikacji jest dostępny dla każdego. Unikałem bowiem naukowych lub pseudonaukowych określeń, które niejednokrotnie zrozumiałe są dla niewielkiej garstki ludzi, a czasami chyba tylko dla samego autora. Metody, które ci przedstawię, to po części metody pochodzące ze szkoleń N L P, po części sposoby, których uczy się w różnych instytucjach, na przykład na szkoleniach sprzedażowych przyszłych sprzedawców. Nie wnikam, na jakich metodach bazują te instytucje, których nazw nie będę wymieniał. Ważne, że to działa, o czym miałem okazję sam przekonać się wielokrotnie. Uczyłem się bowiem tych technik przy okazji różnego rodzaju szkoleń. Znajdziesz tu również, drogi czytelniku, metody z życia wzięte, różnego rodzaju przewalanki. To, czy ty użyjesz tych informacji w dobrym celu, czy po to, by kogoś wpuścić w kanał, czy oszukać, to już tylko sprawa twojego sumienia.